Wspaniały. Będę wałkować i walcować.
Posłuchajcie, kochani, mam nadzieję, że postaracie się i do wieczora zdążymy skończyć budowę.
Nie ma sprawy, Bob.
Czekaj, koparko, dokąd jedziesz?
Na nowe podwórko. Lepiej od razu zacząć pracę.
Nie tak szybko, koparko. Najpierw pojedziesz do miasteczka i przywieziesz stamtąd deski.
Kiedy kładliśmy nową podłogę w szkole, zostało nam sporo grubych desek. Teraz będą w sam raz na podłogę w warsztacie.
A, nie zmarnują się. Budujemy?
Zmieniamy.
Nic nie wyrzucamy.
To znaczy, że nie mogę pomagać w budowie?
Nie martw się, koparko, deski będą potrzebne na samym końcu, więc na pewno zdążysz nam jeszcze pomóc.
No to jadę!
W razie czego zawiadomimy cię przez krótkofalówkę. Koparka aż rwie się do pomocy, prawda, Marto? Proszę, skończone.
Wiesz, Bob, bardzo się cieszę, że znowu razem pracujemy.
Ja też, Marto. Wszyscy tęskniliśmy. Na co dwie pary rąk na dużej budowie, to nie jedna.
Tak, a dwie wielkie szufle kopią dużo szybciej niż jedna.
Spychaczu, nie martw się, koparka niedługo wróci. No, moi kochani, bierzmy się do pracy. Czy damy radę?
Tak, damy radę.
Tak, damy radę.
A, tak, chyba tak.
A, dzień dobry, Robercie. Widzę, że jesteś punktualny.
Cześć, tato Boba. Cześć. O, witam, panie Kamyku. Traktorze, te drzewa są dla mnie?
Właściwie to nie są pana drzewa, ale proszę, żeby posadził je pan tutaj, na skwerku, w kółeczku. Będzie ładnie?
O, tak, doskonale.
Wszystkie mają być posadzone przed zachodem słońca, ale wydaje mi się, że to żaden kłopot dla tak doświadczonego fachowca jak ty.
Cóż, ja...
Świetnie. Jedźmy, traktorze, pozwólmy Robertowi pracować.
Tak, panie Kamyku.
Zajrzę tu później i sprawdzę, jak ci idzie.
Lepiej dużo później. O rety, nie myślałem, że te drzewa będą tak duże. A ile ich? Jak ja sobie poradzę z taką ciężką robotą? O, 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 już się zadyszałem. Dużo bym dał, żeby mieć teraz koparkę.
Szybko, szkoda czasu. Jest tyle do zrobienia.
Koparko, koparko, podjedź tutaj!
Brawo, świetnie nam idzie. Mogę was pochwalić. O, halo, Bob Budowniczy? O, a cześć, tato. Tak, oczywiście, weź koparkę. W porządku, pa.
Ale Bobowi też jestem potrzebna.
O nic się nie martw. W razie czego możecie wezwać przez krótkofalówkę.
A, jasne, mam krótkofalówkę. Co jakiś czas będę sprawdzała, czy mnie wzywają.
Świetny pomysł. A teraz, koparko, wykopiemy kilka dołków. E, jak ty to zwykle mówisz?
Damy radę!
Tak, damy radę!
Wykopię te doły najszybciej jak się da i pojadę do doliny pomóc Bobowi.
Koparko, trochę wolniej. Pracując w tym tempie zmęczysz się i Bobowi nie pomożesz.
<laughs> Nie martw się, tato Boba. Ja mogę kopać cały dzień i wcale się nie zmęczę. Popatrz, co potrafię.
Już skończyłeś pracę, Robercie? To był dobry pomysł poprosić koparkę o pomoc.
Dzięki, panie Kamyku.
Jesteś wręcz rozchwytywana, koparko. Wszyscy liczą na twoją pomoc. A może przydałyby się dwie koparki?
O, wracam do doliny.
Po drodze podwieź mnie jeszcze do firmy, dobrze?
O, Bob już pewnie czeka na deski.
Dzięki, koparko.
Nie ma sprawy, tato Boba. O, muszę jechać z powrotem do doliny. O, papa.
Nigdzie nie pojedziesz, koparko. Musisz trochę odpocząć.
Och, Bob nie skończy pracy beze mnie.
W takim stanie na nic się nie przydasz. Masz odpocząć, koniec i kropka.
Och, cóż. Chyba zdrzemnę się z pięć minut.
Ziemia wyrównana, Marto. Co teraz?
Czekamy, aż koparka przywiezie deski, a wtedy dokończymy pracę. Ciekawe, co ją mogło zatrzymać.
O, znasz koparkę, wiesz, jak poważnie traktuje pracę i jak bardzo lubi spędzać czas na budowie.
Pan Kamyk ma rację, bo potrzebuje mnie w Dolinie Słoneczników, a Robertowi jestem potrzebna w miasteczku. O, co tu zrobić? Nie mogę być w dwóch miejscach jednocześnie. O, nawet gdybym bardzo chciała, to się nie rozdwoję. O, ach, gdyby była jeszcze jedna koparka. O, w miasteczku. O, o, o. O.
Jeszcze jedna koparka. Chwileczkę.
Jak to było? Trzy, dwa, pięć, dwa, trzy, sześć. Hmm. O, halo? O, o tak, czy, czy to wypożyczalnia maszyn budowlanych?
Koparko! Koparko!
To dziwne. Nie pamiętam, skąd wziął się ten kot, a, a ten głos?
O, o rety, banana, obudź się wreszcie!
A, a.
<laughs>
No, koparko, i co na to powiesz? Druga koparka. Zadzwoniłem do wypożyczalni maszyn i od razu mi ją przysłali.
To świetnie, tato Boba. A najlepsze jest to, że to Benio.
Zaraz, y, więc wy się znacie?
No pewnie! Ja i banana znamy się nie od dzisiaj.
Co, banana?
<laughs> To długa historia.